Maria Wolska znała rytm swojego życia tak dobrze, jak znała zapach przypalonej kawy o świcie. Był to rytm prosty, powtarzalny, wyznaczany przez skrzypienie drzwi starej restauracji, brzęk sztućców i ciche rozmowy klientów, którzy przychodzili i odchodzili jak przypływy i odpływy. Pracowała jako kelnerka w porannej zorzy od ponad dwudziestu lat, a jej świat zamykał się w obrębie kilku przecznic, pomiędzy małym mieszkaniem a zapachem smażonej cebuli. Była samotna, ale nie uważała się za nieszczęśliwą. Samotność była po prostu cichym towarzyszem, czymś, do czego przywykła po śmierci męża wiele lat temu. Pewnego chłodnego, jesiennego popołudnia, kiedy deszcz bębnił o szyby, a wiatr targał ostatnimi liśćmi na drzewach, do restauracji weszły cztery małe postacie. Były jak wystraszone wróble, skulone razem dla ciepła i otuchy. Najstarsza, może dziesięcioletnia, trzymała za rękę najmłodszą, która ledwo sięgała jej do pasa. Wszystkie cztery miały na sobie znoszone płaszczyki, zbyt cienkie na taką pogodę, a ich twarze były blade i poważne, jakby dzieciństwo dawno je opuściło. Zajęły stolik w rogu, najdalej od wejścia, i przez długi czas tylko szeptały, studiując z nabożną uwagą jedno, wytarte menu. Maria podeszła do nich z uśmiechem, tym samym, który oferowała każdemu klientowi, ale w ich oczach zobaczyła coś, co zmroziło jej serce. To nie był zwykły dziecięcy głód. To była głęboka, osiadła pustka, strach, który sprawiał, że ich spojrzenia były płochliwe i nieufne. Najstarsza dziewczynka, która później przedstawiła się jako Anna, zapytała cicho, czy mogłyby dostać jedną porcję zupy pomidorowej i cztery łyżki. Głos jej drżał, ale w postawie miała godność małej matki, która próbuje chronić swoje stado. Maria poczuła ukłucie w piersi. Widziała biedę, widziała trudne dni, ale to było coś innego. To była desperacja owinięta w dziecięcą dumę. Nie zadawała pytań. Przyniosła im największy talerz zupy, jaki mogła, parujący i gęsty, a do tego koszyk świeżego chleba z masłem. To na koszt firmy, powiedziała, mrugając do nich okiem, zanim zdążyły zaprotestować. Obserwowała z daleka, jak Anna ostrożnie dzieliła zupę, upewniając się, że każda z jej sióstr dostanie tyle samo. Jadły powoli, z namaszczeniem, jakby każdy kęs był cudem. Stało się to ich rytuałem. Przychodziły dwa, trzy razy w tygodniu, zawsze siadały przy tym samym stoliku i zamawiały jedną zupę. A Maria zawsze przynosiła im coś więcej, talerz pierogów, porcję naleśników, ciepłe kakao. Nauczyła się ich imion: Anna, Ewa, Zofia i mała Kasia. Dowiedziała się, że ich rodzice zginęli w wypadku samochodowym niecały rok wcześniej i że trafiły pod opiekę ciotki, siostry ich matki. Z czasem dziewczynki zaczęły się przed nią otwierać. Opowiadały cichymi głosami o ciotce Elżbiecie, kobiecie o zimnych oczach i zaciśniętych ustach, która przejęła ich dom i pieniądze z ubezpieczenia rodziców. Mówiły, że jedzenie jest wydzielane, że często chodzą spać głodne, bo ciotka uważa, że dzieci nie potrzebują tyle jeść.
Mówiły o chłodzie w domu, nie tylko tym od niedogrzanych kaloryferów, ale o chłodzie braku miłości i czułości. Serce Marii pękało za każdym razem, gdy słyszała tę historię. Jej własne życie było puste, a te cztery małe istoty wypełniały je celem, którego nie szukała. Zaczęła przygotowywać dla nich paczki z jedzeniem. Po pracy piekła ciasta, gotowała zupy, które przelewała do słoików, robiła kanapki. Czekała na nie przy bocznych drzwiach restauracji, żeby ciotka się nie dowiedziała. Przez dziesięć lat była ich cichym aniołem stróżem, ich tajemnicą, ich gwarancją, że przynajmniej raz dziennie zjedzą coś ciepłego. Obserwowała, jak dorastały. Anna stawała się coraz bardziej poważna, zdeterminowana, by jak najszybciej skończyć szkołę i przejąć opiekę nad siostrami. Ewa, cicha i zamyślona, pięknie rysowała na serwetkach, które podsuwała jej Maria. Zofia, o ognistym temperamencie, była ich obrończynią, gotową walczyć z każdym, kto spojrzał na nie krzywo. A mała Kasia, najdelikatniejsza z nich wszystkich, lgnęła do Marii jak do matki, której nigdy nie poznała. Maria oddawała im wszystko, co miała. Jej skromne oszczędności topniały, ale nie dbała o to. Kupowała im zeszyty do szkoły, cieplejsze rękawiczki na zimę, czasem nawet małe, używane zabawki. Radość w ich oczach była dla niej największą zapłatą. Były jej rodziną, choć nikt o tym nie wiedział. Pewnego dnia, gdy dziewczynki były już nastolatkami, do restauracji wpadła ich ciotka. Elżbieta była kobietą potężnej postury, z twarzą wiecznie skrzywioną w grymasie niezadowolenia. Podeszła prosto do stolika, przy którym siedziały, i zaczęła na nie krzyczeć, oskarżając je o żebranie i przynoszenie jej wstydu. Chwyciła Kasię za ramię tak mocno, że dziewczynka krzyknęła z bólu. Wtedy w Marii coś pękło. Po raz pierwszy w życiu poczuła nie strach, ale czysty, lodowaty gniew. Wyszła zza lady, stanęła między Elżbietą a dziewczynkami i powiedziała spokojnym, ale twardym jak stal głosem: proszę je puścić. Elżbieta spojrzała na nią z pogardą. A kim ty jesteś, żeby mi rozkazywać? To moja rodzina. Jestem kimś, kto nie pozwoli krzywdzić dzieci, odpowiedziała Maria, a jej głos odbił się echem w nagle ucichłej restauracji. Te dziewczynki są głodne i zaniedbane. I jeśli pani natychmiast stąd nie wyjdzie, zadzwonię na policję i do opieki społecznej. Opowiem im wszystko. Groźba musiała być wiarygodna, bo Elżbieta puściła ramię Kasi, rzuciła Marii spojrzenie pełne nienawiści i wyszła, trzaskając drzwiami. To był punkt zwrotny. Maria wiedziała, że nie może dłużej działać w ukryciu. Z pomocą jednego ze stałych klientów, emerytowanego prawnika, pana Henryka, który od dawna obserwował jej cichą dobroczynność, złożyła oficjalne zawiadomienie. Rozpoczęło się piekło. Dochodzenie, przesłuchania, oskarżenia ze strony ciotki, która próbowała przedstawić Marię jako wścibską, niezrównoważoną kobietę.
Ale prawda miała silny głos, zwłaszcza gdy mówiły ją cztery skrzywdzone dziewczynki. Anna, która skończyła już osiemnaście lat, zeznawała z siłą i klarownością dorosłej kobiety. Opowiedziała o latach głodu, upokorzeń i finansowych malwersacji ciotki, która trwoniła pieniądze przeznaczone na ich wychowanie. Sąd odebrał Elżbiecie prawa do opieki nad młodszymi siostrami. Zostały umieszczone w rodzinie zastępczej, a Anna, z pomocą programu stypendialnego i wsparcia pana Henryka, poszła na studia prawnicze. Obiecała sobie, że pewnego dnia sama będzie bronić takich jak one. Rozstanie było dla Marii bolesne. Dziewczynki odwiedzały ją, kiedy tylko mogły, ale ich życie potoczyło się nowym torem. Pisały listy, dzwoniły, ale z czasem kontakt stawał się coraz rzadszy. Maria rozumiała. Musiały budować swoją przyszłość, zostawić za sobą przeszłość. A ona była częścią tej bolesnej przeszłości. Minęło dwanaście lat. Dwanaście długich lat, podczas których restauracja Poranna Zorza zmieniła właściciela, a potem została zamknięta. Maria przeszła na skromną emeryturę. Jej włosy posiwiały, a na twarzy przybyło zmarszczek, z których każda opowiadała historię cichej tęsknoty. Mieszkała w tym samym małym mieszkaniu, a jej dni znów stały się puste i powtarzalne. Często siadała przy oknie i patrzyła na ulicę, wspominając cztery małe dziewczynki, które na dekadę wniosły sens do jej życia. Zastanawiała się, co się z nimi stało, czy są szczęśliwe, czy o niej pamiętają. Pewnego słonecznego, wiosennego popołudnia, dokładnie takiego, które przypominało o nowych początkach, pod jej stary blok podjechał duży, lśniący, czarny S U V. Samochód był tak nie na miejscu w tej szarej, podniszczonej okolicy, że wszyscy sąsiedzi wyglądali przez okna. Maria też patrzyła, zaciekawiona. Drzwi samochodu otworzyły się i wysiadły z niego cztery młode kobiety. Były eleganckie, pewne siebie, emanowały aurą sukcesu i szczęścia. Maria wpatrywała się w nie, a jej serce zaczęło bić szybciej. Rozpoznała je natychmiast. To były jej dziewczynki. Starsze, zmienione, ale te same oczy, te same uśmiechy, które pamiętała. Anna, teraz wytworna prawniczka w idealnie skrojonym kostiumie. Ewa z artystycznym nieładem na głowie i błyskiem w oku, znana malarka. Zofia o spokojnej i pewnej postawie, która, jak się później okazało, została lekarką pediatrą. I Kasia, najmłodsza, promieniejąca radością studentka architektury. Stanęły na chodniku i spojrzały w górę, prosto w jej okno. Maria poczuła, że nogi się pod nią uginają. Zbiegła po schodach, nie czując ich pod stopami, otworzyła drzwi i wpadła w ich ramiona. Płakały wszystkie, śmiejąc się jednocześnie. Były to łzy dwunastu lat tęsknoty, wdzięczności i miłości, która przetrwała czas i odległość. Szukałyśmy cię, Mario, powiedziała Anna przez łzy, gładząc jej siwe włosy. Przepraszamy, że to tak długo trwało.
Musiałyśmy stanąć na nogi. Musiałyśmy stać się kimś, kto będzie ciebie godny. Nigdy o tobie nie zapomniałyśmy, dodała Ewa, wręczając jej piękny bukiet kwiatów. Każdego dnia. Byłaś naszą mamą, kiedy nie miałyśmy nikogo. Weszły do jej małego, skromnego mieszkania. Rozglądały się po znajomych kątach, a w ich oczach widać było mieszankę nostalgii i smutku, że kobieta, która dała im tak wiele, sama ma tak niewiele. Usiadły przy małym stoliku w kuchni, tym samym, przy którym Maria spędziła tyle samotnych wieczorów. Opowiadały o swoim życiu, o studiach, karierach, miłościach. Maria słuchała, a jej serce pęczniało z dumy. Jej małe, głodne wróbelki wyrosły na piękne, silne łabędzie. W końcu Anna położyła na stole teczkę z dokumentami i duży klucz przewiązany wstążką. Mamy coś dla ciebie, Mario, powiedziała uroczyście. Maria spojrzała na nią pytająco. Pamiętasz restaurację Poranna Zorza? Tę, w której nas karmiłaś? Kontynuowała Anna. Kupiłyśmy ten budynek. Cały. Restaurację na dole i mieszkania na górze. Maria zaniemówiła. Patrzyła to na Annę, to na dokumenty, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Restauracja jest twoja, powiedziała Zofia, biorąc ją za rękę. Możesz ją otworzyć na nowo albo wynająć. Jak tylko zechcesz. A to, wskazała na klucz, jest klucz do twojego nowego mieszkania. Tego największego, na ostatnim piętrze, z tarasem i widokiem na park. Jest już urządzone i czeka na ciebie. Łzy płynęły po policzkach Marii bez przerwy. Nie mogła wydusić słowa. Potrząsała tylko głową w niedowierzaniu. To najmniej, co mogłyśmy zrobić, szepnęła Kasia, przytulając się do niej mocno. Przez dziesięć lat karmiłaś nas, kiedy byłyśmy głodne. Dawałaś nam nadzieję, kiedy miałyśmy tylko rozpacz. Uratowałaś nas. Teraz nasza kolej, żeby się tobą zaopiekować. Anna otworzyła teczkę. To akt notarialny. Wszystko jest twoje. Bez żadnych zobowiązań. Jest tylko jeden warunek. Maria spojrzała na nią przez łzy. Musisz nam obiecać, że pozwolisz nam być twoją rodziną. Że będziemy przyjeżdżać na niedzielne obiady, że będziesz nas odwiedzać i że już nigdy, przenigdy nie będziesz sama. Tego dnia życie Marii Wolskiej zaczęło się na nowo. Rytm jej dni nie był już wyznaczany przez samotność i wspomnienia, ale przez śmiech, gwar rozmów i ciepło miłości, która wróciła do niej pomnożona. Przeprowadziła się do nowego mieszkania, ale starej restauracji nie wynajęła. Z pomocą dziewcząt odnowiła ją i otworzyła ponownie. Nazwała ją U Czterech Sióstr. Stała się ona miejscem, gdzie nikt głodny nie odchodził od stołu.
Maria, teraz elegancka właścicielka, a nie zmęczona kelnerka, wciąż miała specjalny stół w rogu. Ilekroć widziała kogoś w potrzebie, zwłaszcza dzieci o smutnych oczach, zapraszała ich do tego stołu i mówiła cicho, z uśmiechem, który rozjaśniał całą jej twarz, to na koszt firmy. Wiedziała bowiem, że dobroć jest inwestycją, która zawsze przynosi najpiękniejsze dywidendy, a prawdziwą rodzinę tworzy się nie z krwi, ale z miłości, którą się dzieli. A jej rodzina, zbudowana na fundamencie talerza gorącej zupy, była najcenniejszym skarbem, jaki kiedykolwiek posiadała.